No więc tak, proszę Państwa. Kończymy misję Linie Cmentarne 2024. Mamy przejazd techniczny z przystanku Kopisto Uniwersytet 01 w kierunku zajezdni przy Lubelskiej.
Zakończ, bo nie ma chyba sensu, żebyś jechał.
Jadąc na cmentarkę przejazdem technicznym z bazy na Kopisto, powiedziałem, że są dwie alternatywne trasy, jeżeli chodzi o przejazd techniczny z Kopisto, że możemy pojechać obwodnicą przez Armii Krajowej i możemy pojechać przez Trębeckiego, z wykorzystaniem Trębeckiego. Do Kopisto, jak widzieliście, jechałem przez Trębeckiego. Natomiast pomyślałem sobie, że przecież jest jeszcze trzecia droga. Zawracając na Kopisto, tak jak przed chwilą to zrobiłem, i jadąc przez centrum miasta, Cieplińskiego, Lisa Kuli. I tak też tym razem pojadę. Co mogę powiedzieć na temat cmentarek? MK na pewno jest linią ciekawszą od C, której jeździłem 2 listopada. Trochę nieskromnie powiem Wam, że byłem właściwie 3 listopada najmniej opóźnioną cmentarką w drugiej części dnia. Innym brygadom powypadały kursy, powypadały kółka związane z opóźnieniami, dużymi opóźnieniami, ponieważ no, służby jak zwykle sarkastycznie stanęły na wysokości zadania w obrębie ulicy Cienistej i dzisiaj służb w ogóle nie było. Tak też no, autobusy koniec końców jeździły opóźnione. Co mogę Wam powiedzieć na temat tej linii M? No tak jak już mówiłem wcześniej, przy okazji nawet tutaj przejazdu technicznego do samej ulicy Kopisto, że linia M jest ciekawa. Naprawdę fajnie mi się dzisiaj jeździło. Było na pewno ciekawie. Dziękuję wszystkim tym, którzy zdecydowali się mnie odwiedzić przez te dni, kiedy jeździłem, czyli w dzień, kiedy jeździłem M-kę i w dzień, kiedy jeździłem C.
Jestem zmęczony, no bo jestem zmęczony, jestem tak naprawdę już po pracy praktycznie, ale jestem z siebie cholernie dumny, że udało mi się te opóźnienia wytrzymać, że tak naprawdę opóźnienia moje nie przekraczały znacznie moich czasów wyrównawczych po stronie Kopisto, które wynosiły 16 minut. Tak, 16? Chyba 16, już nawet nie pamiętam. Dlatego teraz jadę przez centrum i ja się zastanawiam, którędy jechać. Czy przez Lisa Kuli? Nie, jadę przez, proszę Państwa, przez Chopina i Targową. Tak pojedziemy do bazy. 90, 55, 14 minut, proszę Państwa, źle powiedziałem. 14 minut to był mój czas wyrównawczy za każdym razem po stronie Kopisto, nie licząc mojej przerwy regulaminowej, która tam wynosiła 20 parę minut. No ale tutaj też przerwę regulaminową udało mi się odebrać, powiem Wam, byłem opóźniony, miałem tej przerwy 20 parę minut, byłem opóźniony na prawie 10 i zostało mi jeszcze te 15 minut, minimum muszę te 15 minut odebrać, czyli w przerwie regulaminowej się zmieściłem. Także ja jestem z siebie cholernie dumny, że udało mi się dotrzymać właśnie tutaj brygady, że żadnego kursu nie udało mi się zawiesić i tak dalej. Jest ciemno, niewiele jesteście w stanie zobaczyć, no ale przynajmniej jesteście w stanie usłyszeć, co mam do powiedzenia na temat cmentarek. 1 listopada nie jeździłem, 1 listopada miałem wolne, ale słyszałem tutaj od kolegów, że służby fajnie się zorganizowały i było obstawione rondo Pobitno, i była obstawiona Cienista, i był obstawiony rejon cmentarza. Straż Miejska kierowała ruchem na parkingu przy bramie głównej cmentarza komunalnego w Rzeszowie. Więc no tutaj było wszystko w porządku. 2 listopada służb nie było od samego rana. Służby były dopiero od godziny około 11. I przed godziną 10, czy już po godzinie 10, 2 listopada jak jeździłem, skontaktowałem się drogą radiową właśnie z dyspozytorem, zapytałem, czy służby będą, no bo Cienista zaczyna się korkować. Pasowałoby, żeby ktoś był. Dyspozytor powie, że zaraz się skontaktuje, zorientuje. No i po kilku minutach dał mi znać, że zadzwonił gdzie trzeba i służby już są w drodze. Także służby były 2 listopada na cmentarzu. Było to wszystko fajnie zorganizowane, ruch w miarę płynnie się odbywał. Natomiast dzisiaj, czyli 3 listopada, po moim tam kontakcie też z dyspozytorem i pytaniu, czy służby dzisiaj będą, służby oczywiście przyjechały, ale przyjechały na takiej zasadzie, że używały tylko lizaka, gwizdka i popędzały ludzi, żeby ludzie nie byli opieszali w tych korkach.
Trwało to może długość mojego jednego kółka całego, około półtorej godziny, po czym służby się zwinęły i tyle ich było. A cienista stała. Także autobusy dzisiaj również po 20, po 30, nawet po 40 minut jeździły opóźnione, ale mi się udawało całe szczęście tutaj te 20 minut być maksymalnie opóźnionym i naprawdę dotrzymywać tutaj swojego rozkładu, swojej brygady. Jeżeli się chcecie, żebym się na przykład wypowiedział na temat cmentarek, ich przebiegu, co bym mógł zmienić i tak dalej, nie jestem w stanie powiedzieć wam, co bym mógł zmienić, bo nie zagłębiałem się tak naprawdę w budowę siatki cmentarnych połączeń. Więc no nie wiem, nie będę się wypowiadał. W każdym bądź razie mi się dzisiaj naprawdę jeździło dobrze. Ten czas zleciał mi naprawdę ten czas, nie powiem, że nie. No i tak naprawdę od jutra wracam do normalności, do rzeczywistości. Znaczy 4 i 5 listopada mam wolne. I o ile 5 listopada będę siedział raczej w domu, tak 4, proszę Państwa, jadę do Krakowa. A na co? To zobaczycie pewnie film z tego za jakiś czas. Mam nadzieję, że po pozytywnej akceptacji osób, od których będzie to decyzyjne, od osób decyzyjnych, po akceptacji filmu, mam nadzieję, że ten film będę mógł Wam opublikować na kanale. A film będzie naprawdę ciekawy. Jadę tam w to miejsce z Kamilem. Kamilos podłoga Imbus. Czy będzie ciekawie? Moim zdaniem tak. Dla pewnej tutaj widowni mojego kanału, nawet dla tych, którzy stricte się tym nie interesują, będzie ciekawe coś takiego zobaczyć. Z tego, co Kamil tutaj zrobił research, wywiad na YouTubie polskim, to takich nagrań raczej tutaj nie ma na polskim YouTubie. Z tego, na co my jedziemy, także no może być ciekawie. Mam nadzieję, że Wam się to spodoba. Postaram się to jakoś nagrać na miarę możliwości w kształcie oczywiście takiego ala vloga, ale żeby Wam jak najwięcej z tego pokazać. Także ja kończę cmentarkę, 17 tam z hakiem. Jadę do domu, posiedzieć, spędzić wieczór z żoną, przespać się i z rana wyjechać do Rzeszowa, żeby wyjechać z Kamilem do Krakowa. Tak to wygląda. Więc można powiedzieć tak naprawdę, że 6 listopada dopiero wracam do normalności, do kursowania zwykłymi liniami. Będzie to chyba, z tego co się nie mylę, jakaś dziewiętnastka.
Dzień później 17. No i niedługo tak naprawdę idę na urlop. Nie wiem, kiedy wy to oglądacie, ale druga połowa listopada 2024 roku to będzie mój urlop dwutygodniowy. Nie wiem jeszcze, co będę robił na urlopie. Nie, jakichś tam planów z urlopem póki co nie wiązałem. Na razie się zastanawiam, co będę robił. Może ktoś będzie potrzebował mojej pomocy na przykład przy obsłudze jakiejś wycieczki autokarem turystycznym. Nie wiem. Zobaczymy. Jakichś tam planów za dużych w sumie nie mam. No, tak mi się trochę gadka nie klei, wam powiem, bo no byłem fajnie zadowolony, podekscytowany, że udało mi się dotrzymać tą linię, no ale co, no, pracę kończę, było, minęło. Nikt tego jutro nie będzie pamiętał, chociaż powiedziałem to na nagraniu, to może ktoś tam zwróci na to uwagę. Ale wiadomo, że w systemie gdzieś to po jakimś czasie zginie i no nikt tego nie będzie po prostu pamiętał. Już tędy jechałem dzisiaj, a dla Was na nagraniu z przejazdu właśnie technicznego w stronę ulicy Kopisto. Muszę tutaj uchwytu pilnować, bo tak jak już powiedziałem Wam wcześniej w nagraniach, mój uchwyt, można powiedzieć, już kończy się jego użyteczność tutaj dla kanału. Jest problem z jednym ramieniem trzymającym telefon. No tam już zębatka jest zużyta, bo nie chce mi to jedno ramię trzymać uchwytu i zaciśniętego uchwytu i cały czas się luzuje, więc muszę go cały czas tutaj dociskać. Po święcie Wszystkich Świętych, po tych liniach cmentarnych będę zabezpieczał się w inny uchwyt. Jakiś tam muszę kupić nowy uchwyt po prostu, dlatego tam powiedziałem w poprzednich nagraniach, że zniczyk zapalcie na czacie, na żywo, czy tam w komentarzach dla mojego uchwytu, który właśnie w tej chwili kończy swoją przygodę na kanale. Był ze mną ten uchwyt praktycznie no prawie rok. Prawie rok był ze mną, no. No i naprawdę dużo dzięki niemu udało mi się nagrać, więc no nie mówię, że poszedł na marne, bo się spłacił i to spłacił się naprawdę solidnie. No, wyjeżdżam już na ulicę Lubelską.
Ja już go nie cisnę, jeżeli chodzi tutaj o jazdę mojego przeguba. Powiem wam, że naprawdę dostał ode mnie solidne wciry. Jak i 2 listopada, tak i dzisiaj 3 listopada. Naprawdę współpracował ze mną tutaj w 100%, nie sprawiał żadnych problemów, nie sypał błędami. Wytrzymał moją tutaj dynamiczną jazdę. I teraz jedzie na noc, na nocny odpoczynek, zapewne wyjedzie na następny dzień. Pewnie na jakąś brygadę bisową, może na brygadę planową. Mój zmiennik miał wracać po Wszystkich Świętych z urlopu. Także może mój zmiennik jutro dosiądzie ten autobus, bo ma pierwszą zmianę. Ja natomiast jutro mam wolne i we wtorek też będę miał wolne. Więc zmiennik będzie jeździł niestety z innymi kierowcami. My się prawdopodobnie zobaczymy ze sobą w środę. Bo w środę mam, mówię, tam jakąś linię przegubową. Chyba jakąś 19 krótką. No. I już za chwileczkę, już za momencik będę miał wolne. Zostanie mi tak naprawdę jeszcze tylko dojechać do domu. Lubelska. Zjazd z ronda. <laughs> Mi się spać zachciało. No ale wiecie, jak wstałem rano i jestem po pracy, tutaj prawie 9 godzin jazdy, to takiej intensywnej jazdy naprawdę. Bo linia cmentarna, to wam mogę powiedzieć, bo jestem po trzecim roku jazdy liniami cmentarnymi, więc mogę się wypowiedzieć, bo mam doświadczenie jakieś. To nie jest spacerek. Linia cmentarna to nie jest brygady cmentarne, to nie są brygady, które mają przerwy rzędu 20-25 minut, jak to niektóre linie mają w święta czy w niedzielę. Jest to naprawdę tutaj brygada, która jest czasowo ściśnięta dosyć, no bo macie 16 kursów do wykonania w niecałe 9 godzin, w moim przypadku 8 godzin 50 minut, z przejazdami technicznymi jeszcze, bo tego nie liczyłem, 144 km, 900 metrów. No, jest to naprawdę dużo do wykonania i to, tak jak mówię, nie jest spacerek i no tutaj potrzeba na takich brygadach dynamicznej, sprawnej jazdy. Takiej sprawnej jazdy, sprawnej obsługi pasażerów, dobrej znajomości przede wszystkim miasta, żeby gdzieś nie wjechać źle.
No i wiadomo, do ogólnej sprawności za kierownicą autobusu. U nas w mieście, w Rzeszowie bywają to przeguby, więc tutaj sprawności, wymaga to też sprawności jazdy przegubem. Wiadomo, że mi do bycia idealnym kierowcą jeszcze sporo brakuje, oj sporo. No ale tym przegubem jednak jeżdżę od marca 2023 roku, mamy listopad 2024 roku, więc tak naprawdę niedługo będzie wypadać 2 lata, jak przegubem już jeżdżę na stanie, mam przeguba. Więc no też jakieś tam już doświadczenie na tym przegubie mam. No i dobra, jesteśmy, proszę Państwa, na zajezdni. Zaparkujemy sobie autobusik i będziemy kończyć ten film. Także wezmę Was jeszcze na spacer po zaciemnionej płycie postojowej. Na tyle zaciemnionej, że tutaj no, plac jest w sumie oświetlony, ale nie ma jakiejś tam rewelacji. Sterownik wyłączamy, już nam nie będzie dzisiaj potrzebny. Stoi 768, właściwie już zgaszony 768, też zjechał z cmentarki. I szukamy miejsca naszego postojowego. Dla 774. Jest tutaj. Stoi obok 776. On też dzisiaj na cmentarce jeździł. I jak widać również skończył jeździć. Dobra, zaparkowany. Także ja Wam dziękuję za oglądanie tego filmu i również serii filmów związanych z liniami specjalnymi, z literkami. I widzimy się podczas kolejnych nagrań. Siemaneczko!